Cześć, ja jestem NeoGame, a to jest Słodki Flirt. Aktualnie jesteśmy po odcinku drugim i będziemy zaczynać odcinek trzeci, który nazywa się Uwaga, zaginął pies. Muszę odnaleźć psa za wszelką cenę, a mam jeszcze tyle do zrobienia w szkolnych klubach. A więc zaczynamy! O nie wierzę, dostałam 200 PA! Ja byłam pewna, że czegoś takiego nie ma na etapie licka. Myślałam, że tak jest tylko na etapie uniwersytetu. No ale nic, bardzo, bardzo się cieszę. Sonia, szukałem cię. Co się stało? Amber znowu ci dokuczała? Nie, ale koniecznie musiałam się z tobą pożegnać przed wyjazdem. Przed jakim wyjazdem? Opowiedziałem wszystko mojemu ojcu, co mi się przydarzyło ze strony Amber i tych dwóch dziewczyn. Powiedział, że to nie do przyjęcia, aby jakieś damulki prześladowały jego syna. Damulki? Dodał, że natychmiast wypisze mnie z tej szkoły i że zrobi ze mnie mężczyznę, aby jak najszybciej odzyskać swój honor. Twój ojciec? Ale czym on się zajmuje? Zmienianiem ci szkoły? Jest wojskowym, właśnie wrócił z misji, aby się mną opiekować. Muszę już iść, czeka na mnie. Trzymaj, to dla ciebie. I nie zapomnij o mnie, dobrze? Jeszcze wrócę. Wojskowym? Żegnasz się z Kenem. Papa, Ken. Już mi cię brakuje, chociaż nawet cię nie lubiłam. Ledwo co pożegnałam się z Kenem, kiedy nagle zaskoczył mnie widok psa biegnącego po korytarzu. Kena już nie było. Zaraz, zaraz, pies w szkole? O co chodzi? Boże, jaki słodziak! Bardzo przypomina swoją drogą mojego, gdyby nie to, że mój jest trochę jakby chudszy, ale ogólnie to bardzo podobny. I te uszka takie podobne na pewno. Panienko! Słucham, o co chodzi? Dlaczego nic nie zrobiłaś, żeby go złapać? Mój mały Kiki. Jeśli się zgubi, to będzie twoja wina. Poniesiesz konsekwencje. Co? Ale ja nic nie zrobiłam, tylko tutaj stałam, a on przebiegł. Nie pyskuj! Odnajdź Kiki i jego rzeczy, bo jak nie... Wow, a na początku wydawała się taka miła i normalna. Znajdź Kiki, smycz, zabawkę i tak dalej, dobra. Hej Sonia, zapomniałam cię zapytać, twój kolega Ken musiał natychmiast się przenieść? Tak, jego ojciec wojskowy przyszedł po niego, czy coś w tym stylu. Pożegnał się ze mną i poszedł cię szukać. Wyglądał na dziwnie smutnego. Tak, to prawda, muszę przyznać, że trochę mi się naprzykrzał.
Widać, że naprawdę cię lubi. Cały czas o tobie mówił. To było takie słodkie. Może spróbujcie zostać w kontakcie. Zdziwiłabym się, gdyby o mnie zapomniał. Na pewno będę mieć od niego jakieś wieści. Na 100%. Dobra, to co tam dalej? O, zabaweczka. Ej, fajnie, dobra, to tutaj już ją mam. To teraz będę szukała jeszcze tej smyczy i obroży. Hej, cześć! Czy to ty jesteś odpowiedzialna za pomoc w klubie ogrodników? To nie do pomyślenia. Kwiaty zaczynają więdnąć. Hej, chwileczkę. Poproszono mnie o pomoc w klubie ogrodników zaledwie 2 dni temu. Nie jestem za nic odpowiedzialna. No właśnie, zapamiętaj sobie. Ja nie. Ty być może, nie wiem, nie znam cię. Ale zaraz chętnie poznam. Dobra, no to no. No, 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 no. No, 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 no. Ach, naprawdę? Wiesz może, kto w takim razie zajmuje się klubem? Nie mam pojęcia. Mówiłam, że pomagam w klubie zaledwie od 2 dni. Myślałam, że to ty. To prawda, przepraszam. Jestem trochę zdenerwowany. Nazywam się Jade. Chodzę do liceum botanicznego. Przychodzę tutaj czasem popracować. Przynoszę ziemię, nawozy i przygotowuję glebę dla uczniów z klubu ogrodników. Liceum botaniczne? I praca? Fajnie, masz przynajmniej pensję. Tak, to prawda, że oprócz tego, że robię to, co lubię, to jeszcze mam dodatkowe korzyści. Zakończ dyskusję. Dobra, bye bye. Bye bye, żegnamy się. Cześć, załatwiłeś sprawę z usprawiedliwieniem? No właśnie. Pewnie, nie dam się wyrzucić za coś takiego. A tak w ogóle, czy to przypadkiem nie pies przebiegł właśnie za tobą? Ach, był tam? Dyrektorka wpadła w szał i kazała mi go znaleźć. W szał i to nie mały, ona prawie mnie zabiła. <laughs> Nic dziwnego, stara jej pies. Powodzenia w schwytaniu tego brudnego zwierzaka. W najgorszym razie, jeśli go nie znajdziesz, będziesz musiała zostać godzinę lub dwie po lekcjach. To wszystko. Ta, to nic wielkiego, ale wolę unikać kłopotów. Wiesz, jak to jest. A nie, zapomniałam, nie wiesz. Ech, rób jak chcesz. Uwierz, zrobię. <laughs> A więc udało ci się nawet przegonić Kena. To przez was musiał odejść. No właśnie, więc co się udzielacie? O cholera! Słyszałyście? To przez nas. Będziesz płakać? Już ci go brakuje? Czujesz się teraz samotna? Na pewno nie powstrzyma mnie to, żeby zamknąć ci gębę pewnego dnia.
O, chętnie to zobaczę. O la la la, już się boję. Zawsze możesz spróbować, ale potem pożałujesz. Wystarczy, że się poskarżę głównemu gospodarzowi, a może powinnam powiedzieć mojemu starszemu bratu, a zobaczysz, jakie będziesz mieć kłopoty. Wiesz co? Twój brat nie jest tak głupi jak ty. Ja? Głupia? W każdym razie uwielbia swoją miłą, młodszą siostrę. Pff, mam was dosyć. No właśnie, odejdź z przytupem, tak będzie najlepiej. Uff, uspokój się. Och, dziewczyny, uraziłyśmy ją. Poszła sobie. <laughs> Jezus Maria, jak ja ich nie cierpię, serio. Cześć, a więc zakończyłeś w końcu tą historię z usprawiedliwieniem? Tak, nawet jak zwiał z lekcji, to tym razem go nie wyrzucą. Okej, tym lepiej, prawda? W każdym razie przykro mi, że cię wciągnąłem w tę historię. Nie powinienem cię prosić o taką przysługę i stawiać cię w takiej sytuacji. Możemy porozmawiać o kimś innym niż Castielu? Okej, dyrektorka dzisiaj nieźle mnie przestraszyła. Można by powiedzieć, że oszalała. Mam nadzieję, że cię nie usłyszy. Zazwyczaj jest miła, chyba że pies jej ucieknie. Tak, dokładnie, ale to chyba nie powód, żeby na mnie nakrzyczeć. Też tak uważam. Rozumiem, ale jeśli dyrektorka poprosiła cię, żebyś go odnalazła, to radzę ci to zrobić. Inaczej będziesz musiała zostać po lekcjach albo coś w tym stylu. Dobra, nie mam nic przeciwko psom, no ale jednak wiesz. Powodzenia. Dzięki. W sumie to jestem pewna, że na 100% masz kota. Nie, chciałbym, ale moja mama ma alergię. Szkoda. To prawda, że koty są słodkie. Oj tak, ja też uwielbiam koty. To nie szkodzi. Korzystam z tego, że nasz sąsiad ma kota i jeden zawsze przechadza się po ulicy. Okej, dobra, owidzę wróżkę, ale o kurde, nie trafiłam jeszcze raz. W sumie to dlaczego nie lubisz psów? Sam nie wiem, są bardzo natrętne i większość z nich jest trochę głupia. Ale one są słodkie, szczególnie małe pieski. No tak, bo ja to kocham wszystkie zwierzęta, dosłownie wszystkie. No i widać Suśka też. Także mamy wspólny język, jakiś jest git. Co kto lubi. Ja wolę koty i tyle. Tyle.
Obroża dla psa, fajnie, mam ją. O, dobra. A więc poszukiwania pieska dały jakieś rezultaty? Mogę się założyć, że ty na 100% masz psa. No co, no takiego mi wygląda. Tak, masz rację, nie lubię kotów, to zbyt niewdzięczne bestie, za to mam dużego psa, który nie ma nic wspólnego z mopsem dyrektorki. Też nazywa się Kiki, taka śmiechowa odpowiedź. No, dlatego specjalnie odpowiem. Specjalnie, Boże. <laughs> Oczywiście, że nie. Mój nazywa się Demon. Demon? Groźnie. Czy ja wiem. Znaczy, znam groźniejsze imiona, ale niech jej będzie. Taki był cel, ale tak naprawdę to nie jest niebezpieczny. Okej. Dzięki za informację. Może kiedyś mi się uda w sumie go zobaczyć, bo pieski też bardzo kocham, tak samo jak koty, więc bezproblemowo. O, kolejny raz zabawka? Dziwne, przecież już ją zebrałam. Przynajmniej tak mi się kojarzy. W sumie to szukam małego pieska. Może go widziałeś? Pies w liceum? Nie, nie widziałem go. Okej, szkoda. Mam nadzieję, że nie przyjdzie zniszczyć roślin. Rozumiem, nie zawahaj się go przegonić. Biedne stworzenie, gdy wszyscy go tak ścigają. No cóż, no muszę go złapać, bo inaczej karę dostanę. O, smycz. Dobra, nie pytałam cię jeszcze, jakiej rasy jest twój pies. Też jestem ciekawa. Owczarek francuski. A, nie znam. No to dam, że nie znam. Może go zobaczysz pewnego dnia. Może, może. Nikt nie mówi, że nie. Czyż nie? <laughs> Dobra, to gdzie dalej idziemy? Może do pokoju gospodarzy bym poszła. Sprawdzimy. Nie. Okej, no to nie wiem, sala? Kiki! O, tak, już go widziałam, no. Widziałam. Piesku, chodź, chodź, zobacz, mam twoją zabawkę obrożę i smycz. No i co, oddamy go dyrektorce? Kiki! Oddaję jej Kiki. Dziękuję ci. Myśl o tym, że mogłabym stracić Kiki, strasznie mnie stresuje. Teraz, kiedy mam go z powrotem, możesz wrócić do swoich zajęć. Nie ma za co. Wracam do swoich zajęć. Może przejdę się do mojego klubu. No, dobra. Skoro tak, no to chyba nie pozostawia mi wyboru i musimy tam iść. Okej, lecimy. Klubik ogrodniczy. Hej, Sonia! Znasz może jakąś Iris? Ktoś mi powiedział, że ma opakowanie z nasionami, które należą do klubu. Tak, znam ją trochę. Dobrze powiedziane, że trochę, bo mało ją znam, kilka zdań. Super, mogłabyś ją dla mnie znaleźć i przynieść mi nasiona? Okej, spróbuję ją dla ciebie znaleźć.
No i szukamy. Iris, szukałam cię. Wygląda na to, że masz nasiona z klubu ogrodników? Ach tak, moja mama uwielbia ogrodnictwo, dlatego zaniosłam jej jedno opakowanie, żeby dorzuciła trochę nasion. Jeden chłopak, który zajmuje się uprawą roślin, ich potrzebuje. Możesz mi je dać? Dobre pytanie. Pewnie powie, że nie, bo coś tam i będę musiała coś zrobić. Mam je u siebie, przyniosę ci je następnym razem. Okej, dzięki. Domyślić się mogłam. Znalazłaś ją? Masz nasiona? Jeszcze nie. No jak jeszcze nie? Ups, podczas gry pojawił się problem. W związku z tym przechodzisz od razu do następnego zadania. Kup nasiona bylicy i zanieś je Jade'owi. Uwaga, nasiona znajdują się w twoim inwentarzu? Super, dostałam za gratisa, fajnie. Za to... Co jeszcze? Jakiś problem? To nic wielkiego, ale w tym pudełku nie ma tego, czego potrzebuję. I co teraz zrobisz? No... Hodowlę kwiatów trzeba traktować na poważnie. Potrzebuję innych nasion. Mogłabyś pójść je kupić, podczas gdy ja będę dalej tutaj pracować? Tak, jeśli to ci pomoże, no to czemu nie? Super! A więc potrzebuję nasion bylicy, które pozwolą mi pozbyć się szkodników z ogrodu. Dzięki nim rośliny rosną zdrowo. Trzymaj 5 gold. Przynieś je najszybciej jak możesz. 5 gold za nasiona? Nie wiem za bardzo ile to kosztuje, ale możesz zatrzymać resztę w ramach podziękowań. I tak pozwolisz mi zaoszczędzić trochę cennego czasu. Wow, dzięki, już lecę je kupić. No, to nie fortuna, ale złapałaś w końcu psa? Tak, udało się. Idę teraz zobaczyć pewnego chłopaka z klubu ogrodników. Ej, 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 jego wcale tak nie oglądam, bez przesady, co? O, znowu siedzisz w krzakach. Tam, też powinieneś tego spróbować według mnie. Dobrze mi się przyjrzałaś? No niby wiem, że tak nie wyglądasz, ale przeciwieństwa się w jakiś sposób przyciągają, nie? Tak mi się wydaje? No dobra, nieważne. Udało ci się je znaleźć? Nie mogłam jeszcze pójść ich kupić. O Boże, po co ja tu wlazłam? Och, nie pomyślałam o tym, że przecież musimy iść na ten targ stragan czy inne co. No to lecimy sobie, lecimy. O, 3 goldy za te nasionka, no dobra. No i co, udało ci się je znaleźć? Tak. O to chodziło? Mam nadzieję. Tak, świetnie. Od razu idę je zasiać. W takim razie nie przeszkadzam ci już w pracy. No dobra, to co teraz? Może gospodarzy? Widziałem dyrektorkę, była w dobrym humorze. Domyślam się, że udało ci się znaleźć jej psa? Tak, w końcu się udało. Teraz wyświadczam przysługę koledze z klubu ogrodników.
Naprawdę? Komu? Jade'owi, zajmuje się uprawą ziemi dla klubu. Okej. A, rozumiem. A więc skoro mu pomagasz, to powodzenia. No nie wiem, czy ty jesteś delikatnie zazdrosny? Nie, no dobra, dopisuję sobie niepotrzebne, tego nie było. Ja wymyślam sobie, jak zwykle mi się coś wygadało, bo póki nie ma innych chłopaków, to jednak skupię się na zarywaniu do Nataniela. No to co, no to klasa? Nie. No to znowu tam. Jeszcze nie skończyłeś? Nie, mam pewien problem. Zgubiłam swój notatnik. Miałam w nim wszystkie notatki o ogrodnictwie, o uprawie roślin i gleby. Jeśli go nie znajdę, to nie skończę na czas. No to okej, spróbuję go dla ciebie znaleźć, bo przecież od niczego innego nie jestem. Dzięki. Miło spotkać w klubie kogoś chętnego do pomocy. Też musisz lubić rośliny. Tak, lubię je. Wrócę tu, jak go znajdę. Ależ ja jestem dzisiaj miła. No i lecimy. No proszę bardzo, pojawił się w pierwszej sali, do jakiej wlazłam, no to idziemy. A, nie znalazłem go, ty? Znalazłam go, zobacz co mam. No bo jak nie ja, to kto? Uff, co za ulga, wielkie dzięki. W takim razie uda ci się zrobić to, co zamierzałeś? Tak, zrobię kurację dla roślin, które są nieco zniszczone. Teraz nie powinno mi to zająć zbyt wiele czasu. Okej, tym lepiej, skoro uda ci się je uratować. Poczekaj! Odwróciłam się, aby zobaczyć, kto to był. No i ciekawa jestem. Sama jestem ciekawa, w sensie ja osobiście. Uff, odetchnij. Nataniel, tak? Rozmawialiśmy wcześniej o zwierzętach. Chodzę regularnie dokarmiać koty, które kręcą się po ulicy niedaleko szkoły. Chcesz iść ze mną? No tak, chętnie je zobaczę. No i stroje. No, ten pierwszy wydaje mi się od razu na pierwszy rzut oka, że jest dla Nataniela, bo jest dużo bardziej w jego stylu. Natomiast ten drugi w stylu Castiela, a dopóki nie ma lepszych chłopaków, podrywam Nataniela, więc bierzemy ten i już. Idziemy? Zobaczysz, to koty z ulicy, ale są naprawdę słodkie. No dobra, to idźmy nakarmić kotki z Natanielem. Daliśmy kotom wodę i paszteciki. To prawda, że są słodkie i było ich tak dużo. Zobacz końcową ilustrację, no to zobaczmy. Chętnie sprawdzę. Boże, jak cute, jaki on jest. No bo piękny blondyn i te kotki, o Jezus Maria. Ale dobra, idziemy dalej. A, Nataniel też wyglądał na zadowolonego. Widać, że uwielbia koty. No i koniec odcinka trzeciego. Dobra, no i w tle proszę nas o ocenkę. Ocenię to sobie właśnie tak, jak mówię, w tle, a Ogólnie to się z Wami już żegnam, to jest koniec tego odcinka. Jeżeli się Wam podobało, nie zawahajcie się zostać na dłużej, no i oczywiście zostawić lajka, żeby pokazać mi, jak bardzo Wam się podobało. No i napisać komentarz, jeżeli coś Wam się nie podobało lub też podobało, będę wdzięczna. No a ten odcinek nagramy sobie już następnym razem. Pa!